Szczepan Szłapka, witam serdecznie i już teraz zapraszam na drugiego czerwca, godzina dwudziesta, kolejna edycja programu Wyższych Plonów. Tym razem zajmiemy się problemem kiły kapusty w uprawie rzepaku. Podczas trwania programu będą Państwo mieli wyjątkową okazję, aby wygrać najlepszy materiał siewny Limagrain. Co trzeba zrobić, aby wygrać? Wystarczy odpowiedzieć na kilka pytań, które pojawią się podczas trwania naszej audycji. Co bardzo ciekawe i ważne, tym razem nasz program nie będzie nadawany ze studia, a z gospodarstwa rolnika, który postanowił przyjąć nas pod swoim dachem. Poznają Państwo opinie ekspertów, wchłoną mnóstwo wiedzy i co więcej, odwiedzimy regiony dotknięte problemem kiły kapusty, a także udowodnimy, że ten problem wcale nie musi oznaczać wstrzymania uprawy w danym miejscu. Co więcej, udowodnimy, że cały czas jest możliwość na wysoki i stabilny plon. Wydarzenie będzie dostępne na specjalnej, zamkniętej platformie. Aby wziąć w nim udział, należy wejść na stronę, link znajdą Państwo w opisie, zarejestrować się, a my wyślemy stosowne zaproszenie. A więc widzimy się drugiego czerwca, godzina dwudziesta. Do zobaczenia.